Odśwież swoją szafę w tarnowskim ART SQUACIE. Ciuchy, biżuterię, torebki i wiele innych. Tym wszystkim można się wymieniać, ale nie sprzedawać. Aby wziąć udział w wydarzeniu, trzeba się wcześniej zapisać.
Wymiana jest pomysłem też uczestników Art Squatu, uczestników życia Art Squatu, dlatego że dziewczyny, które tutaj przychodzą, mówią, że kiedyś w Tarnowie coś takiego się odbywało, ale już nie ma na to miejsca, nie ma kto tego organizować, więc stwierdziliśmy, że czemu nie. Wtedy ściągamy obrazy ze ściany i zamieniamy je na taką galerię, ale ciuchów, którymi się wymieniamy. No i faktycznie pierwsza wymiana była miesiąc temu, w maju. Przyszło do nas naprawdę sporo dziewczyn ze swoimi ciuchami i wszystkie wyszły zadowolone. Każda się czymś wymieniła, a niektóre nawet pozbyły się wszystkich swoich rzeczy i odświeżyły swoją szafę, przynosząc różne rzeczy. Były też torebki, buty, biżuteria, więc wszystko, czego kobiety pragną i lubią. Stwierdziliśmy, że to jest dobry pomysł, żeby to powtórzyć i faktycznie dzisiaj wpuściłam wydarzenie na Facebooku i już mamy pierwsze zapisy, około 15 osób się zapisało. Mamy nadzieję, że tak do 50 się tutaj zmieści. No bo jednak mamy ograniczenie tej przestrzeni, to jest tylko 50 metrów, w których można te ciuchy pokazać i przedstawić. No liczymy na to, że dziewczyny znowu nas zaskoczą, znowu przyniosą mnóstwo rzeczy, no i będziemy się wymieniać.
Wymiana ciuchów w ART SQUACIE zaplanowana została na środę 22 czerwca o godzinie 16. ART Squat w Tarnowie przymierza się także do stworzenia studia fotograficznego. Potrzebne jest jednak wsparcie finansowe. Dziś wygląda to tak, ale w przyszłości ma być to profesjonalne studio.
Postanowiliśmy, że skoro mamy na piętrze jedno niezagospodarowane pomieszczenie, które ma też powyżej 25 metrów, to może fajnie byłoby zrobić w nim studio. Porozmawialiśmy z panem Tomaszem Sobczakiem, prezesem Towarzystwa Fotograficznego w Tarnowie i razem stwierdziliśmy, że można to zrobić i to całkiem niedużym kosztem. Oprócz tego, że sufit nam się wali na głowę w cudzysłowie i trzeba go ratować niestety. Mamy mnóstwo nagród dla każdego, kto wpłaci. Od jakichś zdjęć za 2 zł powiedzmy, po od 10 zł zdjęcie właśnie fotografia Tomasza Sobczaka, jego znane zdjęcie Indianin. Pojawiają się też sumy powyżej 100 zł. Jeśli ktoś chce nas wesprzeć, to może sobie wydrukować swoje zdjęcie na kubeczku i my mu je oczywiście przekażemy później po zbiórce, jeśli faktycznie uda się to zebrać. Są też nagrody wyższe, gdzieś w okolicach 200 zł, to już są miejsca na warsztatach fotograficznych. Wszystkie te pieniądze zostaną przekazane na to, żeby to studio zrobić. No jest tych nagród mnóstwo, trzeba sobie to po prostu wszystko na spokojnie przeczytać i wybrać tą sumę, którą chciałoby się nas wesprzeć, a my na pewno będziemy z tego bardzo zadowoleni, tym bardziej, że to studio planujemy zrobić otwarte i darmowe dla każdego, kto będzie chciał z niego korzystać. Także nie będzie nigdy tak, że zamkniemy komuś drzwi przed nosem i powiemy, że jak nie masz pieniędzy, to nie możesz z niego korzystać. Będzie otwarte, będzie darmowe i każdy, kto chciałby się nauczyć fotografować w studio i pracować z tym światłem, które tam jest takie specyficzne, i każdy, kto chciałby się na przykład nauczyć obsługi aparatu, bo też nie ma tego na co dzień, ma na przykład komórkę i świetnie mu to wychodzi, ale chce się nauczyć lepiej, to będzie mogło się u nas tego po prostu nauczyć. Oprócz tego, że będzie studio, będą oczywiście organizowane warsztaty fotograficzne razem z tym studiem, będą modelki do tego, aby się nauczyć faktycznie fotografować, także myślę, że to jest ciekawy pomysł i rozwinięcie Art Squatu i naszej działalności.
Na ten cel potrzebne jest około 15 tysięcy złotych.